Serdecznie dziękuję Magnificencji, księdzu rektorowi i całemu Senatowi Akademickiemu za zaproszenie mnie na tę inaugurację, na którą chętnie przybyłem. Dla mnie jest to miły powrót po 21 latach. Nie chcę przedłużać tej ceremonii. Powiem zatem krótko, jak to czynili starożytni Rzymianie, którzy przy takich okazjach wyrażali swoje życzenia trzema słowami: Vivas, crescas et floreas. Myślę, że w tak znakomitym gronie profesorów nie ma potrzeby tłumaczyć tych słów.
Czcigodni Państwo, rektor już wszystkich powitał, ja więc tylko mogę powiedzieć, drodzy przyjaciele, Do wyboru tematu dzisiejszego wykładu skłoniły mnie trzy okoliczności. Po pierwsze, pragnąłem mówić o wspólnej Europie w mieście, które było kolebką najtrwalszej w dotychczasowej europejskiej historii Unii, łączącej narody o różnych tożsamościach, ale o wspólnych korzeniach. Po drugie, chciałem mówić o wspólnej Europie podczas inauguracji zajęć właśnie tej uczelni, która przed laty była dla mnie azylem wolności i miejscem, gdzie rozwijać się mogły nie tylko moje własne myśli oraz dążenia do przyszłej europejskiej wspólnoty. Po trzecie zaś chciałem mówić o Europie w oczach Jana Pawła II na uniwersytecie noszącym jego imię, niemal dokładnie w rocznicę powołania go na tron Piotrowy i w miejscu, w którym ja sam osobiście przeżyłem owe wzruszające chwile 16 października 1978 roku, wykładowy poniedziałek na KUL-u w Lublinie.
Dziś Katolicki Uniwersytet Lubelski ma rolę szczególną i szczególną odpowiedzialność. Odpowiedzialność za prawdę w czasach wolności i demokracji, w czasach, kiedy można odważnie myśleć o przyszłości. Dziś mamy wolność. Możemy w kościołach i na ulicach śpiewać: przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Także dzięki Wam, dzięki KUL-owi nie musimy dziś śpiewać: Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Na koniec niech mi będzie wolno złożyć najserdeczniejsze życzenia środowisku akademickiemu KUL. Całej profesurze życzę przekraczania granic wyobraźni w poszukiwaniu prawdy i wielkiej pasji naukowej ku odkryciu jej. Studentom życzę tego, abyście byli usatysfakcjonowani i szczęśliwi ze spotkania z najlepszymi mistrzami właśnie w tej wielkiej, legendarnej uczelni. Kadrze zarządzającej życzę dalszych sukcesów, nie mniejszych niż dotychczas. Wszystkiego dobrego. Vivat Academia, vivat professores.